No teraz jesteśmy na samotnisku w Belgradzie i teraz wracamy do Berlina. To było szybko, tylko 4 dni tutaj w Zemun. Graliśmy tylko dwa mecze, bo trzeci przeciwnik nie chciał grać i nie wygraliśmy, ale to też było dobre doświadczenie dla nas. Jestem zadowolony, jak pracowaliśmy. Duża energia, bardzo duże intensity. Wygraliśmy każda druga połowa i to nie było łatwo dla nas, bo no, nasz brakował też Sulima. On jest z kadrem i jesteśmy w trakcie pracy i jeszcze musimy dalej nauczyć grać razem i takie mecze są bardzo ważne dla nas. No, wynik nie jest najważniejszy. Oczywiście jest zawsze lepiej wygrać ten mecz, ale to będzie nasza motywacja w lidze.